Cześć! Sezon grillowy trwa. Niestety w tym roku nie możemy się nim nacieszyć w pełni. Mówię to zarówno jako miłośnik jedzenia na świeżym powietrzu, jak i kucharz, który wie, jakie znaczenie dla lokalu ma ogródek o tej porze roku. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować rozwiązanie, które w świetle trwających obostrzeń może być ciekawym sposobem na rozwinięcie oferty lokalu gastronomicznego. Chodzi o gotowe zestawy piknikowe na wynos. Pokażę Wam przykładowy pakiet przekąsek przygotowanych przez szefa kuchni. Po odpowiednim zapakowaniu możecie go oferować jako zestaw produktów na piknik, który Wasi goście mogą odebrać w drodze do parku czy lasu. Zaczynamy! Gotowe zestawy piknikowe powinny charakteryzować się kilkoma elementami. Muszą zawierać ciekawe, niezbyt łatwe do samodzielnego przygotowania przekąski, powinny być wygodnie wyporcjowane i bezpiecznie zapakowane, muszą składać się z ciekawych produktów, które możemy wyporcjować dla ustalonej liczby osób. Powinny zawierać zarówno wytrawne, jak i słodkie przekąski uzupełnione przez świeże owoce i pieczywo. Przygotowaliśmy przykład, który pokaże Wam w praktyce, jak uwzględnić tę całą charakterystykę w jednym zestawie. Zaczniemy od przygotowania selekcji humusów. Przygotujemy bazę pod humus, czyli ciecierzycę, tahini, sok z cytryny i oliwę i będziemy ją rozwijać o kolejne składniki. Pierwszy z naszych humusów będzie z pieczoną dynią, drugi będzie z suszonymi pomidorami, a trzeci będzie z bekonem oraz chili. Zaczniemy od pieczenia dyni. Ja już swoją dynię miałem wcześniej przesiekaną. Możecie oczywiście użyć dyni w większych kawałkach. Ja chcę po prostu przyspieszyć ten proces. Delikatnie ją oprószam brązowym cukrem i wkładam ją do pieca. Przygotujemy od razu pomidorki sherry, które będą dekoracją pod nasz humus z suszonymi pomidorami. Skropię je lekko oliwą i upiekę na tej samej temperaturze co dynię. A trzeci składnik to wspomniany wcześniej boczek. Nie jest on standardowym dodatkiem do humusu, tym bardziej jest ten humus w mojej ocenie dosyć ciekawy, niespotykany. Natomiast jest to ukłon w stronę mięsożerców, którzy mogą potrzebować na pikniku właśnie takiego jedzenia treściwszego. Boczek również zapieczemy w piecu, aby wydobyć z niego smak. Część, część z tego boczku wkręcimy do naszego humusu, zmiksujemy go. Część damy na górze jako posypkę, aby udekorować nasz humus.
Tutaj nie rezygnujemy oczywiście z zasady, że jedzenie, jeżeli jest podawane na wynos, e, musi wyglądać tak jak za każdym razem. Pamiętajcie o tym, że jesteście profesjonalnymi kucharzami i wasza praca właśnie jest wyrażana przez, między innymi przez to, jak dania wyglądają. Dobrze, jeżeli mamy wszystkie składniki przygotowane, zapiekamy w piecu. Jeśli chodzi o humus, podstawą do humusu jest ciecierzyca. Ciecierzycę namaczamy dzień wcześniej i gotujemy około godziny, e, aż do uzyskania takiej miękkiej konsystencji. E, uzupełnieniem będzie pasta tahini, która jest oryginalnym składnikiem, czosnek, sok z cytryny i oliwa. Na bazie, na bazie tego e, przygotujemy pozostałe, pozostałe humusy. Ja od razu przygotuję tą bazę, dlatego że już wcześniej miałem namoczoną i ugotowaną ciecierzycę. Jeżeli e, zastanawiacie się, czy wasz blender zmiksuje na gładko, to musicie to regulować, tą ilość e, płynem, e, który został wam z gotowania ciecierzycy, dlatego że to jest jedyny sposób na regulowanie gęstości humusu, ale oczywiście dodajemy tą wodę etapami. Nie chcemy, żeby ten humus był zbyt rzadki. Zanim dodacie czosnek, musimy go zmiażdżyć i przesiekać, tak aby był dokładnie rozprowadzony w naszym mikserze. Nie chcemy, aby którykolwiek z gości dostał dużą grudkę czosnku, będzie to nieprzyjemne. Także przygotujemy najpierw, przyprawimy całą bazę. Jeśli chodzi o pastę tahini, e, należy ją dodawać etapami. E, jest to intensywna przyprawa, która potrafi bardzo, bardzo zmienić smak. Także po trochu małymi partiami i za każdym razem próbujemy. Jeśli chodzi o limonkę, e, ona powinna balansować nam smak ze słonością. A jeśli chodzi o sól, będziemy solić każdy z humusów osobno, dlatego że każdy ze składników bardzo różni się smakiem. Boczek ma dużo soli sam w sobie. Dodajemy nasz czosnek, sok z limonki. Nasza dynia jest już upieczona. Wymiksujemy ją na bardzo gładkie puree, które potem połączymy z naszą bazą humusową i oczywiście doprawimy w ostatniej fazie.
Mając w restauracji taką ofertę, e, rekomenduję Wam właśnie ten sposób, aby przygotować bazę, e, a potem ją rozwijać i oczywiście pytać o wrażenia gości, który z humusów najbardziej przypasował smakom naszych gości. Miksujemy. Do miski przekładamy naszą bazę oraz puree z pieczonej dyni. Oprócz tego, że nasze humusy będą bardzo różniły się smakiem, będą również różniły się bardzo kolorami, co jeszcze bardziej uatrakcyjni nasze zestawy. Doprawiamy od razu solą i dodajemy oliwę. Nie będę dawał dużo oliwy, dlatego że oliwa na, na humusie z góry pełni również rolę dekoracyjną. Druga sprawa jest taka, że, że humus e, ze względu na, na to, że jest zrobiony z ciecierzycy, e, po jakimś czasie ma efekt tworzenia się skorupy, dlatego się go polewa właśnie oliwą. Genialny. Chrupiący boczek jest również gotowy. Część z boczku wykorzystamy do dekoracji. Wybieramy ten najbardziej przypieczony, a resztę będziemy miksować. Pamiętajcie o tym, że tłuszcz jest nośnikiem smaku, więc nie rezygnujemy z niego w tym przypadku. Do naszego humusu bekonowego nie będziemy już używać oliwy. Wystarczająco dużo tłuszczu jest w boczku. Żeby nam się to wszystko ładnie zmiksowało, dodamy bazę. Aby uzupełnić smak, dodam również sos Worcester i papryczkę chili. Miksujemy. Nasz humus z bekonem doprawiony sosem Worcester i papryczkami chili jest już gotowy. Ma inny odcień. I tylko sprawdzamy na słoność. Pikantny na pewno będzie. Ostatni z naszej selekcji humusów, humus z suszonymi pomidorami.
Dodajemy suszone pomidory, a zamiast oliwy dodajemy oliwę bezpośrednio ze słoika, która już ma dużo smaku suszonych pomidorów i całość miksujemy. Hummus z suszonymi pomidorami jest już gładki, pięknie wymiksowany i mamy już pełną selekcję humusów. Każdy z tych humusów udekorujemy inną dekoracją. Zależy na tej, nam na tej różnorodności. Te dodatki, które będą z góry, będą troszkę też definiowały smak. Oczywiście te dekoracje muszą pasować do składników, które są wewnątrz humusu. Przekładamy nasze humusy w pojemnik. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie na piknik. Rozwiązujemy problem brudnych naczyń. Nie musimy z naszego pikniku transportować szklanych opakowań, które nie są zbyt wygodne. Do humusu z pieczoną dynią dodamy prażone pestki dyni oraz granata. Jeśli chodzi o, o humus e, z boczkiem, wykorzystamy boczek, wzmocnimy jeszcze ten smak, ale też będzie nam chodziło o to, żeby na pewno nikt z naszych klientów nie pomylił się, który humus jest który. Natomiast do ostatniego humusu z suszonymi pomidorami wykorzystamy wcześniej upieczone pomidorki sherry, które połączymy z oliwą z suszonych pomidorów. Pestki są już gotowe, uprażone. Lekko je przestudzimy. Bekonowy humus dekorujemy boczkiem, odrobiną rozmarynu. Humus dyniowy skrapiamy lekko oliwą z orzechów włoskich. To są smaki, które bardzo pasują do siebie. Oprószamy granatem, a z samej góry nakładamy pestki. Został nam ostatni humus pomidorowy. Upieczone pomidorki sherry przekładamy do miseczki.
Dodajemy oliwę z suszonych pomidorów. Doprawiamy solą i mieszamy. Przystawki serwowane w torbie piknikowej powinny pasować do charakteru Waszej restauracji. Pierwsza przystawka, czyli selekcja humusów, jest już gotowa. Szczelnie zamykam pojemnik. Voilà. Przygotujemy teraz słodką część naszego piknikowego koszyka. Będą to rogaliki w cieście francuskim, nadziewane wiśniami w redukcji z czerwonego wina. Zaczynamy od przygotowania wina. Wlewamy czerwone wino. Dodajemy do niego goździki. Myślę, że na taką ilość cztery w zupełności wystarczy. Odrobinę cynamonu. I dosładzamy cukrem brązowym nierafinowanym. Wino zredukujemy o około siedemdziesiąt procent, po czym dodamy wiśnie i zaciągniemy całość skrobią ziemniaczaną. Czas, kiedy wino się redukuje, możemy wykorzystać na przygotowanie pozostałych elementów. Przygotujemy już wodę z mąką ziemniaczaną, którą zagęścimy nasze wiśnie. Oczywiście Wy możecie użyć innych e, słodkich wypieków. Mogą być Wasze rogaliki nadziewane duszonymi jabłkami, czy ananasem, czy budyniem. Cokolwiek, co pasuje do charakteru Waszej restauracji. Przygotujemy również jajko, którym będziemy glazurować nasze rogaliki. W międzyczasie sprawdzamy nasze wino. Wiśnie są dosyć kwaśne, więc dodam jeszcze trochę cukru. Kiedy wino jest już zredukowane, odcedzamy je do drugiego rondelka, żeby nikomu z naszych gości nie przytrafił się goździk. I kiedy się ponownie zagotuje, dodamy wiśnie. Dodajemy teraz wiśnie.
Tak naprawdę od momentu zagotowania potrzebujemy około trzydziestu do czterdziestu sekund. Nie chcemy długo gotować naszych wiśni w tym winie. Spowoduje to ich rozpad. Chcemy, żeby one były wyczuwalne, ich tekstura w rogalikach. Także krótka obróbka i zaciągniemy je odrobiną skrobi ziemniaczanej. Kiedy nasze wiśnie już się zagotowały w winie, dodaję skrobię i cały czas mieszam. Takie same wiśnie są również doskonałym dodatkiem do lodów waniliowych. Kiedy wiśnie są już gotowe, odstawiamy do ostygnięcia. Wiśnie są już wystudzone, możemy nadziewać ciasto francuskie. Zaczniemy od lekkiego rozwałkowania ciasta. Następnie nasze ciasto przycinamy na trójkąty i nadziewamy wiśniami. Zawijamy ciasto dosyć ścisło i formujemy od razu kształt rogala. Aby nasze rogaliki pięknie wyglądały po wypieczeniu, posmarujemy je rozmąconym jajkiem. Tak przygotowane rogaliki umieszczamy w piecu. Będą się wypiekały w temperaturze dwustu stopni około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. W czasie, kiedy rogaliki są w piecu, przygotujemy kolejny element naszego kosza piknikowego. Będą to wędliny. Do naszego kosza piknikowego wybrałem wędliny sezonowane, włoskie. Do odpowiedniego wyeksponowania wędlin użyjemy tacki do sushi, która ma przezroczysty wierzch i wszystko doskonale widać. Już mamy salami Milano, szynkę prosciutto crudo, szynkę serrano oraz chorizo. Każdy z plastrów naszej szynki jest przełożony cienką folią, co bardzo ułatwia nam pracę na tym produkcie.
Naszą tackę sezonowanych wędlin uzupełnimy serem i udekorujemy kaparami z szypułkami. Piękną ekspozycję z sezonowanych wędlin, sera oraz kaparów przykrywamy naszą przezroczystą przykrywką. Kolejny element koszyka piknikowego jest już gotowy. W naszym koszyku piknikowym nie może zabraknąć snaków oraz przegryzek. E, oliwki doskonale się sprawdzają. E, my przygotujemy oliwki, które będą marynowane w restach pomarańczy. Wcześniej sparzyłem pomarańcze, aby usunąć ze skóry wszystkie zanieczyszczenia i pokroję je w bardzo cieniutkie resty. Im cieńsze, tym lepsze. Do naszego koszyka piknikowego wybrałem e, oliwki z pestką. Uważam, że są dużo lepsze, mają dużo więcej aromatu i marnujemy je w małej ilości oliwy. Oczywiście dużo lepiej jest, gdy oliwki przeleżą trochę w takich restach z pomarańczy, kiedy te smaki się połączą, kiedy oliwa się nasyci z tymi smakami i te wszystkie nuty będą bardziej wyczuwalne. Takie oliwki również mogą służyć jako, jako taki starter w waszych restauracjach. Do oliwek wykorzystam taki pojemnik. Oliwki są w dwóch kolorach. To też uatrakcyjnia naszą ofertę. Ładnie się błyszczą od oliwy i pięknie pachną dzięki restom z pomarańczy.
Pojemnik szczelnie zamykamy i mamy gotowy kolejny element naszego koszyka piknikowego. Do koncepcji naszego koszyka piknikowego doskonale pasują nowaliki. Nowaliki, które dzisiaj dla Was przygotowałem, to mini sałata rzymska, która może również służyć do jedzenia humusu, stiki z selera naciowego, młode marchewki, pyszna chrupiąca rzepa, rzodkiewki oraz cudowne szparagi. W przypadku tego zestawu również zastosujemy przezroczystą przykrywkę, aby każdy z elementów cieszył oko. Warzywa są gotowe. W naszym koszyku piknikowym nie może zabraknąć pieczywa. My wybraliśmy bagietkę, nie byle jaką. Przepis na nią znajdziecie w naszej książce Kolacja Inspiracji, wydanej przez Akademię Inspiracji Makro. Bagietka doskonale pasuje zarówno do wędlin, jak i do naszych smakowych humusów. Do pieczywa wybrałem pojemnik, który ma bardzo dobry system otwierania i zamykania. Bardzo wygodny, tego że pieczywo za każdym razem powinno być przykryte. Na pikniku. Piknik to także owoce. Ja do naszego koszyka piknikowego wybrałem morele, które teraz są w sezonie. Piękne, dojrzałe, umyte morele umieszczamy w pojemniku i gotowe. Pięknie wypieczone rogaliki, ostudzone, możemy zapakować do pojemnika. Na pikniku nie może zabraknąć czegoś słodkiego. My serwujemy rogaliki z wiśniami. Zestaw piknikowy jest już gotowy do drogi. Wszystko profesjonalnie, szczelnie zamknięte. Pojemniki nie otworzą nam się w trakcie transportu. Pakując, pamiętamy o tym, żeby ułożyć najcięższe rzeczy na spodzie. Pojemniki pasują do siebie, więc zapewnia nam to stabilizację. Do pełni wygody dla naszych klientów nie możemy zapomnieć o sztućcach oraz naczyniach.
Papierowe talerzyki oraz komplety sztućców umieszczamy w górę. Gotowy zestaw czeka na odbiór klienta. To, że nazwaliśmy nasz zestaw piknikowym, nie oznacza, że nie można sprzedawać go z dostawą do domu. Szczególnie dzisiaj jestem w stanie sobie wyobrazić sytuację, w której wasi klienci zamawiają taki zestaw, aby zjeść go na balkonie. Pamiętajcie, żeby przy układaniu swoich kompozycji dopasować składniki do oferty restauracji. Może macie w menu hitową przystawkę, która sprawdziłaby się jako pozycja w waszym zestawie. Na pewno w ten sposób zachęcilibyście stałych gości do złożenia zamówienia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.